Cześć, dzisiaj mamy zegarek marki Seiko. Mała piątka, czyli Seiko z linii 5 podstawowej. Bardzo moim zdaniem ciekawy zegarek, ale o tym później, może na dzień dobry technikalia, tradycyjnie. Nie powiedziałem modelu. Seiko 5, model SNK605. Wymiary 37 szerokość, 11 grubość, między uszami niestandardowo 10 mm. Waga tego zegarka około 150 gramów. Koperta z góry szczotkowana, po bokach polerowana. W tym zegarku mamy też taką jakby, nie wiem, lunetę, nazwijmy to fachowo. Ona jest też polerowana. Szkło Hardlex sejkowski, czyli coś pomiędzy szafirem a szkłem mineralnym. Wodoszczelność tego zegarka WR30, czyli tak de facto nie ma w ogóle wodoszczelności. Bransoleta w tym zegarku, no niestety zwijana z blaszki, ale porządnie zwijana. Ta bransoleta nam się nie rozwali. Ja kiedyś miałem taki zegarek, chodziłem w nim przez jakieś 6-7 miesięcy. Po bransolecie nie było widać śladu zużycia. Indeksy w tym zegarku polerowane, nakładane. Nad indeksami mamy takie małe kropeczki z lumy. Ta luma może nie świeci tak jak w sejkowskich diverach, ale ją widać. Daje radę. Wskazówki też są polerowane z kawałkiem lumy na wskazówce minutowej i godzinowej. Tarcza w tym zegarku to jest to, co moim zdaniem wyróżnia ten zegarek. Ma taką fakturę gliszowaną i w zależności od kąta, na który patrzymy, raz ten zegarek nam się wydaje brązowy, raz wydaje nam się czarny. No moim zdaniem ta tarcza jest rewelacyjna i dzięki temu ten zegarek właśnie jest taki fajny. No, moim zdaniem to jest najładniejsza piątka z małych piątek. W środku tradycyjny koń roboczy Seiko, czyli mechanizm 7S26, który pracuje z częstotliwością 21 600 uderzeń na godzinę, rezerwa chodu około 42 godzin. Dekielek w tym zegarku mamy przeszklony, więc możemy sobie popatrzeć na ten mechanizm. Za specjalnie nie ma co oglądać, bo on nie grzeszy urodą.
Teraz tak może powiem ogólnie o tym zegarku. Moim zdaniem ten zegarek to jest najfajniejsza mała piątka na rynku. Jest bardzo podobny do swojego dużo droższego i większego brata, czyli Seiko Sarp. No tamten zegarek to jest w ogóle całkowicie inna klasa, ale ten zegarek jest bardzo podobny do niego dzięki tej tarczy. Na plusy tego zegarka to przede wszystkim jego cena. Słuchajcie, ten zegarek można kupić za 300 zł. Tak jak zresztą większość małych piątek, tylko ten zegarek wygląda moim zdaniem wygląda dużo bardziej poważnie niż reszta małych piątek. Na plus nakładane indeksy, bardzo piękna ta gliszowana tarcza, polerowane wskazówki, no w cenie 300 zł to jest naprawdę bardzo dużo. Minusy tego zegarka. Na pewno rozmiar. Jeżeli ktoś ma rękę większą niż 18 cm w nadgarstku, to ten zegarek może będzie wyglądał śmiesznie. Ja mam dość chudą dłoń, to zobaczcie, u mnie na ręku ręka 17 cm, ten zegarek wygląda jeszcze ok. Nie wyróżnia się, ładnie wygląda, ale na grubszym nadgarstku, 18 albo więcej, ten zegarek będzie gubił się. To jest zegarek dla ludzi ze szczupłymi nadgarstkami. Drugi minus to jest jego koperta, a mianowicie uszy. Tu mamy tylko 10 mm, więc jesteśmy skazani na tą bransoletkę, nie założymy paska. Ewentualnie możemy zamówić pasek u jakichś paskorobów, ale niestety no, ręcznie wykonany pasek na zamówienie to będzie pewnie 100 zł albo i lepiej, a zegarek jest warty 300, więc troszeczkę tutaj jest bez sensu dorabiać pasek do tego zegarka. No ale jeżeli komuś się ten zegarek podoba i ma pieniążki, no to jak to mówią ludzie, kto bogatemu zabroni. Czy warto kupić ten zegarek? Moim zdaniem, jeżeli mamy 300 zł i chcemy zegarek mechaniczny, automatyczny i mamy dość chudy nadgarstek, to jak najbardziej warto kupić ten zegarek, ponieważ te Seiko naprawdę bardzo ładnie wygląda i moim zdaniem to jest najładniejsza mała piątka, ale to już się powtarzam. Tak więc to na wszystko, co o tym zegarku chciałbym dzisiaj Wam powiedzieć i zapraszam do następnych odcinków.